No dobra, cześć, siemanko.
Ja wam nic nie ugram.
To jest mój pierwszy odcinek. Ze mną jest Borysek siedem siedem, Kuba z YouTube'a, Robak inaczej. No albo Paja.
No, no, cześć.
Siema miły, siemanko.
Idziemy.
No, no. No idźcie, no Jezu, mulicie jak stare rury.
Sorry, I have lag. Sorry. Sorry.
Jeden jest dżungla, jeden schody.
Dobra, jeden jest lekko bity.
No Boże, jak ja skaczę w dal.
Dobra, jednak nie.
No fuck.
Nice, Paja, nice, nice. Znaczy, jak coś to ten pa... jak, jak będę czasem gadał pająk, to sorry.
Jeden jest one connector. Jeden jest connector. A jest jeden konektor ostatni.
Sorry, jak czasem będę gadał pająk, ale czasem go tak nazywaliśmy go w szkole, więc się już tak jakoś przyzwyczaiłem.
Jezus, jakie ja mam lagi.
Weź uspa, weź uspa. A dobra, fajnie sobie lepszy.
No, five seven według mnie lepszy.
O Boże. Jakie ja mam lagi.
To idziemy z piemami może, co?
Co robimy?
Ja idę z Diglem.
Piemami, nie? Zostaw z mak... Nie, ja, ja pójdę ze scoutem, bo...
Nie, nasze idę z tym. Z five seven. Zobaczmy ile.
Sorry, za chwilę na B S-ie postoję, aż mi lagi przejdą.
Kupiłem te, kupiłem te. Ale to dro... Aha, nie, ty nie masz. Poczekaj, bo a tam drobny pak.
Chodźcie. A i tamten... A dobra, on, on nie jest awkiem już. Oh my god, jakie ja mam...
Dobra, on już pewnie dał info, że ten, że my jesteśmy. Czekaj, jak coś to ja lukam tamtego. Odsuń, odsuń się, robal. Tam patrz jak coś shorta.
No, patrzę shorty, no.
Czekaj, luknę plecy.
No, może wejdźmy na tego B S A B.
No dobra, chodźmy.
Tylko patrz konektor.
No patrzę konekta.
Short one, short one, four hundred.
To chyba kałach leży, nie? Po kałach.
Jeszcze jeden na besie. One, one bis.
No.
Plant, plant. Plant, plant.
Zajebiście.
Nice.
Jakie ja mam lagi. A ja wam będę tylko coś drogo, bo ja mam takie lagi, że nic nie mogę zrobić.
Co będziesz robił?
To przestań, żeby ci się nie wrzucały te filmiki.
Zatrzymaj ten, wrzucanie.
To zanuluj.
Ale ja nie mogę zatrzymać.
Nie?
Możesz.
Mam tylko anuluj.
Go B rush, go B rush.
To anuluj właśnie, to zatrzymaj.
A ile masz procent?
I se, i se na noc włączysz. Chodźcie, a, dobra, idź, dobra. Zielony cały czas awczy, nie?
Dobra, anuluj.
No i się, jak się pójdziesz spać, to już tam się wtedy odpalisz.
Okay. Zamknąłem, tylko czekaj, mam laga. O Boże.
Też jedziemy.
Go, go, go.
O.
Tylko miałem idealnie zrobiony filmik i on mi się nic nie zapisał. Dobra, powinienem mieć już ogarnięty to.
Jeden na shorcie.
On mi się prześle, jak będę miał na przykład w trybie usypania.
Kurna. Jeden aparty. One, one B S. I ostatni pewnie będzie w, na shorcie albo w apartach. Patrz, luknij sobie tego. Aparty. One B S.
Low H P, very low H P. ten H P.
Nice. M, M four, M four, M, M four, behind you.
Dobra, nie kocham stąd.
Oh my god.
Ej, ja gram z Awką, okej? Pawlik, dropnij się awkę, bo ty i tak nie grasz.
O, już nie mam lagów.
Boy, Miłosz.
<laughs> On na chwilę.
Dropnij mi. Ale już nagle nie mam lagów.
trzy zero? O, ale super, nie mam lagów. Mówię przed chwilą.
I tak zaraz.
Bomb, go away.
Nie.
Come on.
Oluju, ale wcześniej miałem. Don't rush, don't rush.
Ja będę patrzył shorta.
Ej, bez czystki.
Serio?
No uważaj, uważaj, no. Dobra.
Kto?
O, ale żem się wystraszył, kurde. <laughs>
No, dwa H P.
Nice.
Ale żem się zesrał. Normalnie.
Fuj. Fuj! <laughs> Już!
<laughs> Ale zesrałem się, że...
Ale serio, tak mi coś zaczęło śmierdzić. Ej.
Sorry, ale to nie przeze mnie. <laughs> Przynajmniej tak myślę, ale się nie zesrałem.
Ja się boję, że mi się ten filmik nie zapisał.
A no, muszę ci się zapisać.
Się tak... Patrzcie jaki...
Czemu ja jestem kurno jakimś głupim kolorem? Dobra, nieważne. Kolorek to nieważne, że mam taki. Dobra.
O, miłość to jest ty.
Ej, weź się pierwszy wy wychyl. Ty się pierwszy wychyl, bo ja nie chcę, żeby...
Nie, ty się wychyl, bo ja mam bombę.
No właśnie ja mam bombę.
Gotowe.
Ja nie chcę, żeby oni widzieli, Że, że jest na A bomba. Dobra, już będą wiedzieć.
Kurwa, dżungla, nie wychylaj mnie już.
Dżungla?
Tak, nie wychylę. Dobra, już wychylę.
Nie. Kurde, zapomniałem sobie kontrola wcisnąć.
Ale to jest easy, masakra. Słabi są.
No. To jest chyba easy gra.
Ja takie rankedy mogę grać. Tylko <laughs> na początku miałem lagi i nic nie ugrałem, mam jednego killa tylko.
No, Kurde, patrz.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, idziemy, ja idę znowu idę.
Albo pająk ma cheaty.
Tak.
Tak rzeczywiście.
Dwóch.
Ale na, nagle lagów dostałem. On jest pod zakarem.
Za karę, Boże. Znowu.
Widzę, z Polsce znalazł.
<laughs> To serio jest.
Yy, apart, apart, one apart. No. Już myślałam, że kurde będzie ktoś z was nie zabił.
Głowa w smoku to była, nie?
Ona już tam patrzy, dobra. Jeśli tam patrzy, ty Pawliki, yy, Borysku. Kacper, tak dokładnie.
Patrz.
No. O, jaki bany hop.
Kurde, aj nie pykło.
<laughs> Jaki dzikie bany hop.
Ej, Pawlik, czemu ty dostałeś Z P z
Bo dwóch
Ej, weź ten.
pięć
zrobiłem.
Ej, Borys, weź rzuć, rzuć mi. Kacper, Kacper, Kacper.
Co chcesz?
No, kocha.
Kałaszka?
No. To masz więcej hajsu.
Dałem ktoś jeszcze nexta, czy nie?
Patrz, patrz jakiego banhopa teraz odwalę.
Kurde, nie wiesz, że dalej ty masz tyle sam... Aha, bo ty sobie nie kupiłeś nad granatów już. Aha. Czemu ty nie kupujesz w ogóle granatów?
Ja ich nie rzucam, nie potrafię.
Aha, wiem, też kiedyś miałem taki problem, że nie wiesz kiedy rzucać, nie?
O, nie wiem.
A.
Dobra, jeden jest na midzie.
No, też tak kiedyś miałem. A to weź sobie kupuj zawsze i tak sobie myśl, kiedy wyrzucić. I, to, i wtedy od razu się kapniesz kiedy.
O, ale mnie zraszowali. Teraz tego przegram. A chciałem szesnaście zero.
Jeden jest tam gdzieś na bombsite.
Nie, nie stój tu już.
Kurde, dwóch tam kampi. Ja tam uważaj.
Ugrasz to, chłopie, ugrasz to. Tu on bombsite.
To nie jest Polak.
Źle strzelam trochę, no wiem.
To nie jest Polak, człowieku.
Tu on bombsite. Czemu on mnie strzelał?
Nie. Proszę cię.
Dobra, jak chcą Pawlika za włóką, to będą mieli.
Nie, Pawlik, nie graj, proszę cię.
Ojojo.
Kupił łapkę, czy nie? Bo nie mam na sensie.
Weź mi e, kup tego. E, Kubuś. Kałaszko, bo ty masz o wiele więcej H P.
Two mid, one mid.
H P.
One mid.
Chciałem powiedzieć H P, nie?
Patrzcie, jaki ban hop.
Pawlik kupił łapkę?
No.
Tak.
Wiem.
To chory.
<laughs>
Ja idę underground.
Myślę dalej. Czemu?
Patrzysz tego mida, czy nie, Pawlik? Boże, na shifcie. Jesteś na tym midzie, czy nie?
Nie wiem, bo jeszcze się nie zdążyłem wychylić.
Jest jeden, jest, czekaj, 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 nie dopuszczę. Kurde, trochę mi nie wypalił.
To ci nie wypaliło.
To ktoś tam z góry chyba od nas. Od nas strzela.
Ale fajnie jak się gra niekiedy na tych lagach.
Chodźcie, nie? Skanuję tutaj.
A, mit! No, w czas.
Skanuj, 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 on skanuj, on tam jest.
Jeszcze lewo, lewo!
Skanuj, skanuj.
Aj, pająk, do przodu, przodu, przodu.
Jest, co za... Pająk, proszę cię, jak gadam ci skanuj, to skanuj.
Czemu, i czemu żeś pająk nie wziął tego? Kałacha. Czy M K.
Mam, mam kałacha. No bo nie umiem grać z emką.
A to ty byś mi dał, a ja bym ci dropnął.
To mogłeś mi dropnąć, no.
A dobra w sumie. Ale nie, bo ja mam ładnego kałacha.
Bo zem...
Jezus.
To byś se kupił nowego. Może się nie
Ugrałem ci rundę, Cfelu.
Ci power.
Go.
Bądź pokorny dla swego pana. O, nieładnie, nieładnie, Kacper. Mama będzie niezadowolona. To oby oni nie mieli żadnej awki, bo jak coś to zbiegam.
Dobra. Poleciał mi taki fajny smoke.
I świetny flash, ten żółty to ma po prostu... Bóg flashów to jest.
Szkoda, że już od niego by się dało... To znaczy, żeby się dało cztery razy odwrócić, nie?
No właśnie o to chodzi.
Właśnie idiotą.
Nie trafiłeś? O Boże. Kacper, to się wcale nie często zdarza.
<laughs>
Gdzie może być ostatni?
Te, te sarkazmy, nie?
No fuck! Short! Short.
Z czego się zabił? Z czego, z czego, z czego?
Z auga.
Nie, sałka. To sałka to...
Wejdź tam, wejdź tam, pająk. Dawaj, A W P moja, no. Już miał A W P.
A, <laughs> Michel wziął, jak?
Dobra, wziął ja.
Patrzcie, jak to jest piękna A W P. Od, od tego pana, tu, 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 tu.
Już, jak te nasze filmiki wypadną, to będziesz mógł sobie takich dziesięć kupić.
<laughs> Hajs z YouTube'a.
Chłopie, na tych lagach bym nie, nie wytrzymał tak grać.
No kurde, już zaczęliście rundę?
Tak.
Boże, to mówcie mi jak coś.
Ale szczerze powiem ci, że... Szczerze powiem ci, że nie chciałbym za bardzo tutaj wstawiać takich za, bardziej zapychaczy. Chciałbym tutaj wstawiać takie, wiesz, filmiki typu bardziej, wiesz, jakieś zabawne jakieś gierki.
No to też jest zabawnie, nie?
Takie...
Jest robak, jest zabawnie.
No przecież ja Pawlik gram, to musi być serio.
No. W ogóle polecamy Kacpra Pawlika. E, znaczy... Mm, najlepszego e, kumpla ever. Pozdrawiamy Kacpra wszyscy.
No plantujcie downy.
Bardzo.
No pająk.
Aha, i czekajcie, bo ja mam pakę.
Ale to, a na B plantujesz? Kurde. Pięknie.
No.
O kurde, wszyscy są na A. Znaczy nie wiem, dwóch jest na A, nie wiem, gdzie jest trzeci.
Nie wiem, gdzie trzeci.
O, Pawlik na idę tam wychodzić. To już City poszło, City poszło.
No jeden jest na shorcie. Jeden był na shorcie.
Mid, mid.
No.
Jeden był na shorcie.
Jak City poszli?
Po, ej, patrz mi tam kuchnię, jak możesz, okej? Skąd?
osiemdziesiąt osiem dostał.
Kuchnia?
Tak. Nie, on, nie, on poszedł, on się wrócił. On się wrócił.
Jezus, no to super.
No dobrze było.
Tak, super, genialnie.
No nie no, przecież on nie zdąży zdefować. Nie zdąży. Zdąży.
Mhm, no, żeby ma defusa. Nie, nie ma.
<laughs>
<laughs>
Co za idiota.
Jezu.
O Boże.
Ja mam szesnaście ka w ogóle.
Kupiłeś sobie te pazury pająk?
No. Oczywiście, to jest nie. On jest taki tani, a jest taki fajny. Ale radziecki pies u was steruje.
Ej, idziemy na A czy na B? Na B idziemy.
Przejdę Stebanu, że sobie kupił Factory New Statek kiedyś.
Pas...
A no kiedyś były, tak samo jak były awki. Podobno.
Ale czekaj, czekaj, jak coś to... Ej, weź mi rzuć pakę, weź mi rzuć pakę.
Jak ja?
O, Asimowy.
Pakę mi rzuć. Kurde, bo ty szybko
Ale
No ma
zdobywasz.
mam lagi, lol.
teraz?
A bo ciebie pierwszą, pierwszego cię zauważą. Rzuć mi tam pakę szybko.
No idź, idź mi już, idź.
Dobra, dobra, czekaj, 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 ja wychylę pierwszy. Czekaj, kurde, no. Ja mam wychylać pierwszy, a ty wychylasz potem.
O nie, jeden jest na szorcie.
Watch me, watch me, uuu, watch me.
Plantujcie.
Wow, jest pod deskami!
Dobra, już go nie ma. E, connect, connect, connect.
A to za, tego... A to jest się idiota.
Oj, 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 ale dziwnie do dupy full auto. cztery H P. E, connect, e, city, city, city. C T, patrzcie, C T.
Trzy na siedem.
Dobra. O Boże.
Nice. Weź, bierz tą M-kę, bierz tą M-kę. No brawo, tak się...
Sorry.
Ja, ja wolę tą M-kę niż tamtą.
No M cztery A cztery, nie wiesz.
A, to jest o sto razy lepsze.
E, kupić ci A K, czy chcesz tym grać?
Nie, M-ką sobie zagram.
Dobra.
O dobra, rzuć mi jaka, no.
Poczekaj. Czekaj, tylko, tylko zaczniemy, okej? O.
Ach, te dzikie trady. Ja najbardziej lubię iść na pałac.
Nie wiem czemu, ale ja tak. No to tak powiedzmy, że obojętnie.
No. Już, cel, jak ty patrzysz.
Nawet dobrze, że tak...
No. Ja jest na ninja.
Konektor ostatni. Jest taki papierowy, że nie.
O.
Jakoś mi, mi full auto się strasznie robi z tego akurat.
To nie jest long.
Semki zawsze lubię, bardzo fajnie robi full.
Ja w, ja w sumie nie wiem, ja nie wiem z czym jest teraz. Yy, nie wiem, zagram sobie. A w sumie sobie kupię Digla, kupię sobie awkę.
Ja tej awki nie sprzedaję, bo ona jest takiego pamiątką.
Jaka?
To moja.
No ale rój.
Elektryczny rój? Ja mam kurczę robaczego Buga, bo musiałem sobie kosę kupić.
Buga, robaczego buga.
No, robaczego Boga, Jezus Maria.
Ja też mówię, robię czego buga.
Robaczego buga. Jest dobrze, że chociaż jedna.
To mi skrzół.
A skrzół.
I co jest na, na tym idzie?
Co? O, tam widziałam awkę, leżała.
No kurna mać, dzięki pająk za ten.
Nie ma nikogo. Co pająk? Ja nic nie...
No pająk, bo żeś mnie tak szturchnął.
Ja jestem...
Dobra. Typek w ogóle ma, miał taką bardzo fajną kampę. Ale jak powiedziałam dobrze, miał.
Jak coś ja plantuję na A, nie? Nie sprawdziliście ninja. <laughs> On ci mnie już teraz zabił, ziomek. Oni serio kogo gdzieś mają, czy tak po prostu strzelają downy?
Właśnie nie wiem.
Kurde, przesuń się. Osica! <laughs>
Szara.
Albo oni tak strzelają i nie potrafią trafić.
Nie, typek se strzela jak chce. Jak chce, tylko jak chce. Przepraszam bardzo.
Wiem, gdzie on będzie chyba. Bo może w underze albo tutaj. No, tu go nie ma. O.
A bym z taką banię walnął przed chwilą.
No ja też właśnie tak celowałem. A to jest easy strasznie.
I tak w P C T.
I, te, i, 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 i tak zamykasz, Kacprze.
Przegrywam. No bo miałem lagi na początku.
Jasne, tłumacz się. Nubie. No to naprawdę jest kierowanym śmieciem. Taka prawda.
Jak wiesz, jak się robi prawilne no-scope'y, żeby leciały prosto, naciskasz oba przyciski naraz. I lecą ci w to miejsce, w które chcesz.
Dobrze. Dobrze.
I Paweł, grasz jeszcze jedną potem?
No.
Już nie gram, jak coś.
Kupiłem komuś Negewa jakieś jeszcze.
Mamy cztery awki, nie żeby coś.
Negev on był. Ej, on gra.
Co? Z tym myszką, Boże, zostań.
Ładnie, nie?
Pięknie, to jest nawet
Um, apartment, apartment, apartment.
Ze skrzynki mi dropło.
One apartment.
Nie chcę mieć sfelu błędne info podajesz.
Okej, do ciebie, czaj.
O, flashuję, lecimy.
Myślę, że ty tak flashem zabiłeś, bo to takie dziwne było.
Jezu, ty.
Clear, A clear, A clear, A clear. Go, go, go. Go A, go A. Go. Go A clear.
Boże, zamknij ryj. Jesteś ryj, dziwko. Ale no, scope, o.
No to
A jest Miłosz?
Może, może, trzy minuty.
On się rozłączy, coś takiego. Miłosz ma do dwudziestej drugiej trzydzieści czas, nie?
A chyba jest.
dwudziesta trzynaście. dwudziesta druga trzynaście.
No, i tak zaraz kończymy. No momencik, jak tylko to skończymy, no. To ile? To dwie rundy jeszcze i teraz wygramy dwie minuty.
Miłosz, idziesz jutro na ten basen?
Oj. Nie wiem, nie jestem pewien.
Idziesz czy nie?
No nie wiem, nie jestem pewien.
Dzisiaj to na basen? Jaki basen?
No dodatkowy.
Mogę iść do was?
No możesz, no możesz.
Co?
Przyjdę sobie do was.
To come on.
Ja, bo możesz.
No może. Każdy może.
Czemu nie? Nie, ale mi pozwoli.
Ale kto ci... No Boże, ale to jest easy. Ace'a, dawajcie Ace'a pająkowi.
No, debile!
Fart, sujcie.
Ej, a co jeśli ten... Co jeśli...
Takie peski powchodziły.
Jeśli?
Ej, a co, ej, a co jeśli pani Ola tam nie zgodziła się, żeby, <laughs> żeby jej imię tutaj widniało?
Żeby co?
Żeby jej imię tutaj widniało.
Ha, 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 bardzo komiczny żart.
Ale gdzie imię wygnię?
No.
Nawet...
W tym, w tym odcinku.
Nie ma żadnej Oli.
No, pani Oli, trenerki naszej.
Aha, ty nagrywasz.
No, no nie, teraz naprawdę się kapnąłem.
A, bo zapomniałem.
Gadałem jeszcze kurna mać, wiesz ile? szesnaście rund temu, a ty dopiero teraz o tym mi gadasz. Ty, że aha, ty nagrywasz. O, niesamowite. Watch me, watch me i...
Ale pojechał. <laughs> Ale, ale easy było. Mam next level.
No ja też mam next level. O! O, ho, ho, cienia dostałem.
Cienia dostał.
Mm, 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 mm. Ładnie, ładnie.
Muszę ranki zobaczyć.
No, łatwo było. Łatwo.
A kurna, w ogóle pod te ostatnie końcowe te, nie? To w ogóle nie, nie, w ogóle nie nadążałam kilować, nie? Bo już nie, w ogóle...
Aha.
Gold cztery, gold cztery, gold cztery, gold.
Pewnie ten, co wyszedł, to kałach.
Jezu, ty żeś, ty żeś sam był ten.
Jeden.
Ty żeś sam był.
Ja miałem sam więcej punktów niż oni wszyscy razem chyba, nie?
E, ale ten co wyszedł, nie? To mógł być jakiś pewnie gold, też gold cztery.
No.
No bo tak to by ten. Czekaj, ile kosztuje taka skrzynia cienia?
Już jest ja też ją mam.
Szybko zobaczymy, ile na rynku kosztuje taka skrzynia cienia.
Chciałem ją sprzedać, ale jest katana jest. Dawaj pająk, gram jeszcze jednego.
dwadzieścia trzy centy. A, to jakaś średnia więc.
Czekaj, zobaczę, czy mi się to
No, jak coś, to tutaj mam pakiet Dreamhack, Dreamhacks Inferno. Tak się dropnęło mi. No i tutaj macie takie rzeczy.
Otwórz to mi już.
Nie, tego nie będę otwierał, bo to się nie, tego się nie opłaca w ogóle otwierać. Dobra, to żegnam was bardzo serdecznie.
A to y, jutro mi zadzwoń tak dzisiaj ósmej.
Dobra, dobra, dobra. No to pożegnacie się.
No cześć. Ale jeszcze gram z Pękiem.
Wiem, ale to... Dobra, to cześć.